Witajcie widzowie w kolejnym odcinku Kącika Inwestora. Tutaj zaczynając sobie od grupy U S pięćset, no jak mogliście zauważyć, ta sytuacja związana z Grenlandią no nieco odbiła się tutaj na kursie. Jednak póki co możemy spodziewać się, że sytuacja się deeskaluje. Tutaj były obawy o, wiecie, no, relacje państw NATO ze Stanami Zjednoczonymi. Tutaj bardziej chodzi o ten całą Unię Europejską, że tutaj można to nieco bardziej eskalować, lecz póki co sprawa się nieco bardziej wycisza. Tutaj prognozy wskazują, że w najbliższych miesiącach ponownie będzie próba przebicia tego progu siedmiu tysięcy, więc wszelkiego rodzaju fundusze inwestycyjne związane ze Stanami Zjednoczonymi powinny zyskać na wartości. Jednak pamiętajcie, że tutaj wciąż mówimy o Stanach Zjednoczonych Trumpa, dlatego pamiętajcie, tutaj należy na to uważać, ponieważ on potrafi nas zaskakiwać. Dlatego pamiętajcie, uważajcie i kiedy on coś ogłosi, że wiecie, zazwyczaj jego decyzje są takie, że on coś ogłosi, wtedy jest wielka reakcja na giełdzie, że albo rośnie, albo spada i kiedy zobaczycie taki wielki spadek po jakiejś jego decyzji, to może okazać się bardzo dobrym momentem, żeby nieco więcej sobie doinwestować, żeby potem zarobić sobie nieco więcej na tym nagłym odbiciu w górę, po tym jak ta sytuacja deeskaluje i, i wiecie, takie pierwsze reakcje z rynku miną. Tymczasem przechodząc do naszego pierwszego surowca, jakim jest Oil W T I, no tutaj no możemy powiedzieć szczerze, no utrzymuje się już na tym poziomie sześćdziesięciu, powyżej sześćdziesięciu dolarów za baryłkę. No są te spadki, te próby zejścia poniżej, no ale póki co, jak mo-, możecie zauważyć, tendencja jest bardziej wzrostowa. No póki co możemy spodziewać się, że ta cena ropy utrzyma się powyżej tych sześćdziesięciu dolarów. No nie spodziewałbym się nagłego wzrostu do sześćdziesięciu pięciu, gdyż tutaj wciąż są wywierane te nacis-, naciski na Rosję w związku, no wiecie, z konfliktem na, na Ukrainie trzeba ich nieco bardziej przycisnąć, a obecnie stan gospodarki rosyjskiej jest w dość tragicznym stanie i wiecie, no i główny taki no, składnik budżetu, jakim jest właśnie ropa, no ma na to, ma na to ogromny wpływ, gdyż jeśli ta cena ropy jest bardzo zaniżona, no mniej, mniej, na to, mniej zarabiają. Dlatego Stany Zjednoczone wciąż stosują te zaniżanie cen ropy, wiecie, nadprodukcja, do tego OPEC wciąż dużo produkuje. Dlatego myślę, że cena w okolicach sześćdziesięciu do sześćdziesięciu dwóch jak najbardziej utrzyma się w następnym tygodniu. Tutaj następnym naszym surowcem jest natgaz. No tutaj co prawda przed rolowaniem, no można powiedzieć, mieliśmy dosłownie rekordy, pięć przecinek sześć było. No było to spowodowane z, no, znacznie, znacznie większym zużyciem. No tutaj zauważcie, że tutaj jest praktycznie z poziomu trzy zero mieliśmy aż tutaj do osiemdziesięciotrzyprocentowy wzrost. No powiem tak, no kto tutaj zainwestował, zainwestował w wzrosty cen, no dosłownie zbił fortunę i to niemałą.
Tymczasem skupmy się na tym, co widzimy. Było rolowanie kontraktów, dlatego był ten ogromny spadek. No obecnie jest ta cena trzy sześć. Szczerze, no biorąc pod uwagę, że mamy już końcówkę stycznia, zaraz będzie luty, już niedługo się kończy ten sezon większego zużycia. Póki co możemy się spodziewać, że jednak ta cena może spróbować odbić jeszcze do poziomu cztery zero i nieco powyżej, gdyż to rolowanie, no jak dobrze widzicie, no, było dość, dość duże i jak najbardziej obecne relacje na, na rynku wciąż wskazują, że ta cena natgazu nieco bardziej może urosnąć. Natomiast przechodząc do mojego ulubionego surowca, jakim jest kakao, kontynuowane są tutaj te spadki, które mogliśmy zauważyć z początku stycznia. No obecnie to już spadło ponad dwa tysiące pipsów. No póki co, jak wiecie, no, cena kakao się nieco bardziej ustabilizowała, zeszła poniżej tych pięciu tysięcy, już tutaj praktycznie są walki o zejście poniżej czterech tysięcy, jednak pamiętajcie, że jeszcze nie było odbicia tego wielkiego spadku. Co można sugerować, że w najbliższym tygodniu cena nieco bardziej może się ustabilizować lub nawet tutaj możemy za-, by, przepraszam, będziemy mogli zauważyć jakieś próby odbicia powyżej progu pięciu tysięcy. Dlatego tutaj, pamiętajcie, kakao jest ryzykownym surowcem, jednak biorąc pod uwagę ten wielki spadek, raczej spodziewałbym się tutaj jakiejś próby odbicia co najmniej tych cztery, cztery i pół, pięć tysięcy jak najbardziej jest możliwe. Tymczasem no, nasz, powiedzmy, ostatni rekordzista, no to jest po prostu coś stało, stało ze złotem. Ten wzrost, no zaledwie ile? siedem dni. Wzrost z poziomu czterech i pół do, no mówmy sobie szczerze, pięciu tysięcy prawie. Jak najbardziej myślę, że nawet otwarcie w poniedziałek można tutaj zaskoczyć, bo złoto może otworzyć się dość wyżej, powyżej pięciu tysięcy. Jeśli on otworzy się powyżej pięciu tysięcy, bardzo możliwe, że będzie reakcja rynku, która będzie spróbowała zejść z tym złotem poniżej tych pięciu tysięcy, żeby zejść poniżej tego progu, żeby, wiecie, zacząć jakieś spadki złota. Ja tak tylko przypomnę wam z grubsza, jak to wyglądało w ta- poprzednim roku właśnie po tych wielkich takich wybiciach złota. Jak to nagle złoto potrafiło w przeciągu jednego, dwóch dni spaść do wartości nagle o trzy, około trzysta pipsów, tak? Dlatego pamiętajcie, to, że złoto znowu tak zostało bardzo napompowane, to nie znaczy tak nic dobrego, że wiecie, że ta cena się utrzyma na dość długo. Tutaj to jest związane z gospodarką Stanów Zjednoczonych oraz właśnie z tym konfliktem grenlandzkim, tak to nazwijmy, takimi niepokojami na rynku. Ale dlatego, no nie oszukujmy się, jest to napompowane i ono w końcu spadnie. Pytanie, jak bardzo i kiedy? Ja się spodziewam raczej poniedziałek, wtorek, środa. Jak najbardziej będą możliwe próby zejścia nieco do poziomu cztery tysiące dziewięćset. Jednak tutaj uważajcie, czy kurs złota nie otworzy się na poziomie powyżej pięciu tysięcy, bo jeśli to się otworzy powyżej pięciu tysięcy i tam się utrzyma, będzie możliwe, będzie możliwa kontynuacja wzrostów. Jednak nie spodziewałbym się tutaj jakichś znacznych typu pięć tysięcy dwieście, pięć tysięcy trzysta, raczej balansowanie między pięć tysięcy a pięć tysięcy sto z większym prawdopodobieństwem na spadki.
Tymczasem, widzowie, byłoby to na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was do zasubskrybowania kanału, polubienia materiału oraz dyskusji w komentarzach. Dziś, dziś był z Wami Sąsiad, żegnajcie.